Dzień dobry. Czas na codzienną dawkę wiadomości. Zobaczmy, co przyniósł dzisiejszy dzień. Ja nazywam się Klaudia Sedlaczek-Hebda i zapraszam na środowe wydanie Jawor Ekspresu. 28-letni Arkadiusz, młody kierowca zawodowy z Jaworzna, uległ poważnemu wypadkowi na autostradzie we Włoszech. Obywatel Rumunii nie ustąpił mu pierwszeństwa, co doprowadziło do dramatycznego zdarzenia. Samochód Arka wbił się w naczepę ciężarówki, a mężczyzna doznał poważnych obrażeń i walczy o życie w szpitalu. Jego bliscy proszą o pomoc w sfinansowaniu leczenia i transportu do Polski.
28-letni Arkadiusz z Jaworzna to pogodny, uśmiechnięty brat i syn, od 5 lat pracujący jako kierowca zawodowy. Każda jego wyprawa kończyła się bezpiecznym powrotem do domu. Jak wspominają bliscy, Arek zawsze wracał cały i zdrowy. Niestety kilka dni temu jego życie i jego rodziny wywróciło się do góry nogami. Do tragicznego wypadku doszło 15 kwietnia na autostradzie w miejscowości Latisana we Włoszech. Z ustaleń włoskiej policji wynika, że obywatel Rumunii kierujący ciężarówką wjechał na pas ruchu z pasa awaryjnego, nie ustępując pierwszeństwa Arkowi, który prowadził samochód dostawczy. Mieszkaniec Jaworzna nie zdążył zareagować i uderzył w przyczepę pojazdu ciężarowego.
Kierowca tira nie ustąpił mu pierwszeństwa, wymusił mu pierwszeństwo, wyjeżdżając z zatoczki SOS na autostradzie i nie popatrzył w lusterko i wyjechał po prostu na drogę. I brat wjechał w tył naczepy, wciągło go dosłownie pod naczepę ciągnika.
Skutki wypadku okazały się dramatyczne. Arek doznał rozległych obrażeń.
Brat ma bardzo dużo uszkodzeń na mózgu, twarz jest szyta, jest też bardzo mocno uszkodzona. Ma połamaną każdą możliwą kość w nodze, kolano, miednicę, biodro. Ma wiele innych stłuczeń i walczymy tak naprawdę o jego życie w tym momencie.
Przeszedł już kilka skomplikowanych operacji, a kolejne są jeszcze przed nim. Obecnie przebywa w szpitalu we Włoszech, jest zaintubowany i znajduje się w śpiączce. Jego stan lekarze określają jako bardzo ciężki i przed transportem do Polski musi się ustabilizować. Rodzina Arka nie traci nadziei i robi wszystko, by ratować jego życie i zdrowie. Brat poszkodowanego Konrad założył zbiórkę, z której środki mają pokryć koszty specjalistycznego leczenia, transportu medycznego do Polski oraz późniejszej rehabilitacji.
Zbieramy przede wszystkim na transport brata do Polski, jeżeli stan się ustabilizuje, i na dalszą rekonwalescencję.
To leczenie we Włoszech jakkolwiek jest pokryte na przykład z ubezpieczenia, które miał twój brat?
Tak, jest pokryte, ale w dużej części musimy sami uzbierać pieniądze. To, co mamy, też nam nie starczy na to, żeby Wszystko ogarnąć, ponieważ mama Arka musiała zostać na miejscu i koszty tam są bardzo duże utrzymania i wszystkiego.
Celem zbiórki jest zebranie 70 tysięcy złotych. W ciągu 6 dni do akcji przyłączyło się już około 400 osób, dzięki którym udało się zebrać ponad 28 tysięcy złotych. Bliscy Arka dziękują za wsparcie i okazane serce. W mediach społecznościowych płyną słowa otuchy, a mieszkańcy Jaworzna i nie tylko udostępniają zbiórkę, by dotarła do jak największej liczby osób. Niestety pojawiły się też głosy podważające prawdziwość całej sytuacji. Niektórzy twierdzą, że wypadek został zmyślony, a przedstawione dokumenty wygenerowano przy użyciu sztucznej inteligencji.
Tak, taki odzew też dostaliśmy od ludzi, że dokumenty są sfałszowane, wszystko jest zrobione przez sztuczną inteligencję, zdjęcie z wypadku jest w ogóle z innego dnia, w miejscu znajdującym się w Polsce. No i musimy znosić takie komentarze też ze strony ludzi.
Rodzina stanowczo odpiera te zarzuty. Zachowując poufność danych osobowych, stara się udostępniać niezbędną dokumentację, m.in. dokumenty ze szpitala, z prokuratury oraz dowody wszczęcia postępowania przeciwko sprawcy. Zgodnie z włoskim kodeksem karnym odpowie on za spowodowanie bardzo ciężkich obrażeń ciała wskutek naruszenia przepisów ruchu drogowego. Prokuratura wszczęła przeciwko niemu postępowanie dotyczące artykułu 590 włoskiego kodeksu karnego, za który grozi kara pozbawienia wolności.
Jaworznianin, pielgrzym Wojtek Kurzeja w 2014 roku wyruszył na pielgrzymi szlak wraz z mieszkańcami wspólnoty Betlejem. Była to dla pana Wojtka bardzo szczególna wędrówka, która wiodła z Jaworzna do Watykanu.
Na placu Świętego Piotra jaworzniccy pielgrzymi podczas audiencji wręczyli papieżowi Franciszkowi manifest resztek, podpisany przez około 1000 jaworznian. Dla pielgrzyma Wojtka Kurzei spotkanie z papieżem Franciszkiem było bardzo ważnym czasem na jego pielgrzymim szlaku.
Dla mnie indywidualnie to było takie wielkie, wielkie przeżycie. Audiencja była też dzięki księdzu Mirkowi. No on tam chyba na tą audiencję ksiądz Adrianik nas tam chyba gdzieś tam wpisywał. I czekaliśmy z kilkoma osobami, z kilkunastoma osobami, które też były wpisane w tą audiencję. Obok nas przechodził papież z ochroną. Z każdym chwilę rozmawiam. Mnie się udało, nawet zapytał mi się, czy mi się nogi bolą. No tylko tyle, no ale to było aż tyle dla mnie. I dostawaliśmy poświęcone różańce od niego, gdzie do dzisiaj mam pamiątkę zresztą. No z tego spotkania to były tylko dwa słowa, które zamieniliśmy, ale czuć było z niego takie ciepło od niego.
Może to śmiesznie, ale jak podał rękę, to naprawdę aż mi się ciepło zrobiło. Ciepło, taki uśmiechnięty gość ludzki. No mówię, no dwa słowa z nim zamieniłem, tam ksiądz Mirek więcej coś tam powiedział. No ale dla mnie to wrażenie i w pamięci zostanie już na zawsze.
Pora teraz na dawkę informacji z kraju. Baza magazynowa zbóż w Witoldowie to obiekt zarządzany od 30 lat przez spółkę Top Farms Wielkopolska, która prowadzi działalność na gruntach dzierżawionych z zasobów Skarbu Państwa. Teraz baza ma zostać rozebrana, a wydzierżawiona ziemia trafić do zasobu własności rolnej Skarbu Państwa. Spółka Top Farms wnioskowała do KOWR-u o utworzenie ośrodków produkcji rolniczej, które umożliwiłyby dalsze funkcjonowanie wielu takich strategicznych obiektów rolniczych. Brak decyzji KOWR jest zagrożeniem dla stabilności dużych, nowoczesnych gospodarstw towarowych, a tym samym również dla bezpieczeństwa żywnościowego Polski.
Znajdujemy się na terenie obiektu Witoldowo. Ten obiekt to jest baza magazynowa na blisko 5,5 tysiąca ton różnych płodów rolnych, zbóż, rzepaku, grochu, tego wszystkiego, co przez lata, kiedy dzierżawimy majątek z KOWR-u, zarówno grunty, jak i te obiekty, zbieramy z około 1000 do 1200 hektarów. To wszystko przez lata zostało tutaj inwestowane, modernizowane po to, żeby ta baza mogła funkcjonować przez kolejne 20, może 30 lat. Tak? Jest taka możliwość na pewno, żeby te zbiorniki zostały wykorzystywane. I na dzisiaj bardzo szkoda, że musi dojść do takich rozwiązań, bo brakuje decyzji KOWR-u o tym, żeby zaangażować i przejąć w sposób funkcjonalny ten właśnie obiekt. Na dzisiaj nie ma żadnej formalnej propozycji, żadnego ustalenia formalnego z oddziałem terenowym KOWR w Poznaniu dotyczącym przejęcia tej części inwestycji, która tutaj ze strony Top Farmsu została dokonana. Dlatego dzisiaj jesteśmy niestety już zmuszeni terminowo do dokonywania tego demontażu tych instalacji, które z naszej strony zostały wykonane. Spowoduje to niestety wyłączenie z użytkowania tego obiektu.
Dlaczego baza magazynowa jest dla nas tak niezwykle cenna? Po pierwsze, ona obsługuje około 1000 hektarów. Czyli niezależnie od tej drugiej bazy magazynowej możemy tutaj przyjmować i suszyć płody rolne, nawet jeżeli mamy niesprzyjające warunki pogodowe. Suszarnia ta ma pojemność około 40 ton, czyli naraz może suszyć 40 ton zboża czy rzepaku. Wydajność to około 500-600 ton, w zależności oczywiście od wilgotności wejściowej, to spokojnie te 500-600 ton w ciągu doby możemy wysuszyć.
Propozycja utworzenia OPR-u, czyli tego Ośrodka Produkcji Rolniczej, nie została przyjęta z Prostego powodu. Odpowiedź była taka, że część gruntów musi trafić do rolników indywidualnych, a druga część będzie trafiać do spółek Skarbu Państwa. Na dzień dzisiejszy około 40% gruntów, które wyłączyliśmy, a wyłączyliśmy już łącznie tutaj z Top Farms Wielkopolska i ze spółki Książrol koło Książa Wielkopolskiego łącznie 6000 hektarów. Około 40% jeszcze tych gruntów nie jest zagospodarowana. To boli zarówno nas, jak i boli rolników okolicznych, bo przecież ta ziemia miała do nich trafiać, a niestety nie jest zagospodarowana, czyli no gdzieś te przetargi nie są sfinalizowane.
Jeśli chodzi o powiat, to Farms jest jednym z głównych pracodawców regionu i na pewno pracują tutaj wielopokoleniowe rodziny. To jest trochę taka praca, w którą wchodzą coraz młodsze pokolenia z danych domów, ale ciągle jakby mamy tą strukturę wieku jednak osób starszych. I prawda jest taka, że to są też osoby niemobilne, to znaczy takie osoby, które nie będą dojeżdżać do dużego miasta za pracą, więc najprawdopodobniej one się spotkają z wykluczeniem. W tej chwili mówimy, że docelowo przy takim obrocie spraw, jaki jest obecnie, czyli braku jakichkolwiek decyzji dotyczących OPR-ów, zwolnieniami jest w tej chwili zagrożone 150 osób na etatach i drugie tyle pracowników sezonowych, z tym, że trzeba powiedzieć, że to są osoby, które co roku znajdują u nas pracę, tak? One co roku tutaj przychodzą pracować.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia już jutro.